Ćwierćfinał Ligi Mistrzów APOEL-u to jedna z największych niespodzianek w tych rozgrywkach w XXI wieku. Jak do tego doszło i kto stał za sukcesami tego klubu? Zapraszam na film i życzę miłego oglądania. W październiku 2008 roku prezes APOEL-u Kyriakos Zivanaris zrezygnował ze stanowiska. Klub był wtedy w nie najlepszej kondycji finansowej, a Zivanarisowi wyczerpały się pomysły, jak temu zaradzić. Na swojego następcę wyznaczył Phoibosa Erotokritou, który był jego kolegą z zarządu. Erotokritou działał już w APOEL-u w latach 70., jednak głównym źródłem jego utrzymania, począwszy od połowy lat 80., były nieruchomości oraz import broni myśliwskiej z Rosji. Erotokritou w jednym z wywiadów z 2009 roku przyznał, że klub wydaje więcej niż zarabia, biorąc pod uwagę skalę zainteresowania cypryjską piłką i jedyną szansą na utrzymanie poziomu sportowego przy aktualnych wydatkach jest gra w Lidze Mistrzów. Gwoli uzupełnienia budżet APOEL-u we wspomnianym roku wynosił 7 milionów euro. Dzięki zdobyciu mistrzostwa w 2009, w czym spory udział mieli Marcin Żewłakow i Kamil Kosowski, nadarzyła się okazja na uratowanie finansów klubu pod warunkiem kwalifikacji do fazy grupowej Champions League. APOEL startował od drugiej rundy, w niej przejechał się po mistrzu Wysp Owczych. W trzeciej skala trudności była już wyższa, bo czekał tam Partizan Belgrad. Pierwsze spotkanie rozegrano w Nikozji. Cypryjczycy nie zawiedli i wygrali 2-0. Wynik meczu ustalił rezerwowy Marcin Żewłakow, który wszedł na boisko za Helio Pinto, znanego z występów w Legii Warszawa w latach późniejszych. W rewanżu, mimo szybkiego gola Moreiry, Serbowie nie byli w stanie odwrócić losów dwumeczu i to APOEL zameldował się w czwartej decydującej rundzie. Kosowski i Żewłakow wyszli w tym starciu w pierwszym składzie, natomiast całe spotkanie na ławce rezerwowych przesiedział trzeci z Polaków, Adrian Sikora. Do zrobienia był jeszcze jeden krok, ale zdecydowanie najtrudniejszy, ponieważ tak należało traktować pokonanie Kopenhagi. Kluczem było przywiezienie w miarę korzystnego wyniku z Danii i tak też się stało. Ekipa Ivana Jovanovicia co prawda uległa gospodarzom, jednak tylko 0-1.
Tak więc miała pełne prawo myśleć, że odrobi straty na gorącym, dosłownie i w przenośni, Cyprze. Kamil Kosowski już w drugiej minucie otworzył wynik spotkania, a na 2-0 podwyższył Chrisis Michaili z rzutu karnego tuż po upływie kwadransa. Nokaut? Jednak nie, bo chwilę później Dame Ndoye zdobył kontaktowego gola, ale jeszcze przed przerwą APOEL odpowiedział i znów był to Michaili, który, jak się później okazało, ustalił wynik meczu. APOEL awansował do Ligi Mistrzów, w ten sposób znacząco poprawiając swoją sytuację finansową. Nie był to jednak impuls do szaleństw na rynku transferowym. Był to natomiast wstęp do zmaterializowania planów o budowie ośrodka treningowego. Ten powstał ostatecznie w 2016 roku. Zespół, który wywalczył pierwszy w historii klubu awans do Champions League, był mniej więcej w połowie oparty na rodzimych graczach i w połowie na piłkarzach z zagranicy. W późniejszym czasie te proporcje mocno się przechyliły w stronę obcokrajowców, zwłaszcza tych bliżej trzydziestki. To, co się nie zmieniło, to podejście trenera Ivana Jovanovicia. Serb wymagał od zawodników bezwzględnej dyscypliny. Tak jego styl pracy opisywał Kamil Kosowski. Gość jest przygotowany z każdej strony, presja go tylko motywuje, no ale trzeba zapieprzać i się słuchać. W fazie grupowej APOEL urwał kilka punktów faworytom, robiąc przyzwoite wrażenie. Na to złożyły się dwa remisy z Atletico Madryt, dwie minimalne porażki z FC Porto oraz przegrana z Chelsea u siebie. Z polskiej perspektywy największe wrażenie robił remis z The Blues na Stamford Bridge 2-2, kiedy Marcin Żewłakow otworzył wynik tego spotkania. Warto też podkreślić, że trochę w fazie grupowej pograł znany z Wisły Kraków Jean Paulista. Mistrzostwa Cypru w 2010 roku nie udało się obronić. Łączenie ligi z pucharami jest trudne, jak się okazuje, nie tylko w Polsce. Dlatego po sezonie doszło do małej rewolucji kadrowej. Klub opuścili m.in. Żewłakow i Kosowski, a leczący kontuzję Sikora pozostał jeszcze na rok. Tytuł APOEL odzyskał w 2011, następnie notując najlepszą kampanię w Lidze Mistrzów w historii cypryjskiego futbolu. Aby tam się w ogóle znaleźć, najpierw trzeba było pokonać mistrzów Albanii, Słowacji i Polski. Tak, tak, Polski, gdyż w ostatniej rundzie kwalifikacji czekała Wisła Kraków Roberta Maaskanta. APOEL, mimo że nie grał źle, przegrał w Krakowie 0-1 po trafieniu Patryka Małeckiego.
W rewanżu Cypryjczycy atakowali od pierwszych minut. Efekt w postaci bramki przyszedł po upływie pół godziny, gdy niefortunnie interweniował golkiper Białej Gwiazdy Siergiej Parejko. Na 2-0 dla APOEL-u po zmianie stron podwyższył Ailton. Drużyna Maskanta się jednak otrząsnęła i odpowiedziała golem Cezarego Wilka. Jednak na 3 minuty przed końcem marzenia krakowian o awansie pogrzebał wspomniany Ailton po podaniu Iwana Triczkowskiego, zawodnika Legii w latach 2015-2016. APOEL awansował po raz drugi do Champions League, a Wisła Kraków zanotowała wtedy ostatnie, jak do tej pory, podejście do tych rozgrywek. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. W fazie grupowej Cypryjczycy wylosowali Zenit Sankt Petersburg, FC Porto i Szachtar Donieck. Zaczęli od domowego spotkania z Rosjanami, w którym odwrócili niekorzystny wynik w zaledwie 2 minuty. Najpierw Gustavo Manduka doprowadził do remisu, a na 2-1 dla APOEL-u trafił Ailton. Później ekipa Jovanovicia przywiozła remisy z wyjazdów do Doniecka i Porto, aby następnie sprawić ogromną niespodziankę i pokonać Smoki u siebie dzięki golom niezawodnych Ailtona i Manduki. W piątej kolejce bezbramkowy remis w mroźnym Sankt Petersburgu przypieczętował awans. Co więcej, dzięki korzystnym wynikom w innych spotkaniach APOEL zajął pierwsze miejsce w grupie, mimo że przegrał w Nikozji rewanż z Szachtarem. Jovanović przyznał, że jego zespół w pełni zasłużył na ten wynik dzięki żelaznej obronie i zabójczym kontrom. Dodatkowo Cypryjczycy w 5 z 6 meczów grupowych wybiegali średnio o 6 km więcej niż rywale. Być może to był właśnie klucz do sukcesu. W 1/8 finału zespół z Cypru czekało starcie z Lyonem. Minimalna porażka na Stade du Gerland dawała nadzieję na osiągnięcie czegoś historycznego w rewanżu. Gustavo Manduka szybko, bo już w 9. minucie wyrównał straty z pierwszego meczu, a wynik 1-0 dla APOEL-u utrzymał się do końca dogrywki. Tak więc o awansie do ćwierćfinału miały przesądzić rzuty karne. W nich pierwszoplanową postacią był Dionizis Chiotis, broniący strzały Lacazeta i Bastosa, wskutek czego APOEL awansował do najlepszej ósemki Ligi Mistrzów jako pierwszy cypryjski klub w historii. Czy była większa niespodzianka w tych rozgrywkach w XXI wieku? Raczej nie. W ćwierćfinale drużynie z Nikozji złudzeń nie pozostawił Real Madryt, wygrywając dwumecz 8-2.
Dzięki dotarciu do tak późnej fazy Champions League prezes Erotokritou i trener Jovanović mają status legend APOEL-u. Obaj odeszli z klubu w 2013 roku, z tym, że Erotokritou w grudniu, a Jovanović w czerwcu. Erotokritou był już zmęczony, żeby nie powiedzieć wypalony działaniem w piłce nożnej. Miał już wtedy prawie 70 lat i chciał przejść na zasłużoną emeryturę. Natomiast Jovanović uznał, że pewna formuła już się wyczerpała i dla dobra klubu lepiej będzie, jak zespół przejmie ktoś inny. Po odejściu tej dwójki APOEL jeszcze dwa razy awansował do Ligi Mistrzów, ale w obu przypadkach zajmował ostatnie miejsce w grupie, choć w 2017 był w stanie dwa razy zremisować z Borussią Dortmund. W Lidze Europy najlepszy wynik żółto-niebieskich z Nikozji to 1/8 finału w sezonie 2016-2017. Po drodze APOEL wyeliminował m.in. Basków z Athletic. Wspomniane osiągnięcia miały już miejsce za prezesury Prodromosa Petridesa, który funkcję tę sprawuje do dziś. Obecnie klub nie jest już tak stabilny finansowo jak jeszcze kilka lat temu, przede wszystkim przez brak regularnej gry w Europie. Po prostu przychody z praw telewizyjnych na Cyprze są zbyt małe, aby być podstawą budżetu. Nie dziwi więc fakt, że całkiem spora część kibiców domaga się odejścia prezesa Petridesa. Jego styl zarządzania zdecydowanie różni się od stylu poprzednika, co przejawia się chociażby w częstych zmianach trenerów. W ostatnich 5 latach APOEL, do niedawna absolutny hegemon, tylko raz wywalczył mistrzostwo kraju, a w tym sezonie, czyli 24-25, tytuł trafił do Pafos FC, klubu zarządzanego przez rosyjskiego biznesmena Romana Dubowa, który legitymuje się brytyjskim paszportem. I na tym koniec opowieści o największych sukcesach APOEL-u. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.